Tak, pokrzywa, pokrzywę jesteśmy w stanie zatrzymać w mydle, ale musimy kilka rzeczy wykonać. Przede wszystkim powinno być to mydło na maceracie z liści pokrzywy. Eee, taki macerat dosyć prosto się robi, po prostu trzeba w odpowiednich temperaturach połączyć tłuszcz, w tym moim przypadku to jest oliwa z oliwek z liśćmi pokrzywy. Natomiast yy, wiadomo, że oprócz maceratu z pokrzywy są jeszcze inne tłuszcze. Ja dobieram je w ten sposób, aby wzmacniały, aby wzmacniały działanie pokrzywy. W moich mydłach pokrzywowych jest oprócz właśnie wspomnianego maceratu, jest olej z pestek malin, olej z czarnuszki, masło z awokado, masło z mango, masło shea, olej rycynowy i olej kokosowy. Szczegółowy skład można sobie sprawdzić na stronie mojej danowiec kropka p l. Natomiast co jest istotne w tych rękodzielniczych mydłach? Ja to pokażę, to jest fajny moment, kiedy to mydło jeszcze leżakuje, jeszcze sobie musi oddychać, ale mogę je pokazać, tak? To jest moje mydło pokrzywowe. Nie stosuję żadnych barwników, żadnych y, substancji zapachowych, ponieważ chcę, żeby to było naprawdę czyste, takie naturalne mydło. Dodatkowo co, że tak powiem, robię, żeby no, one działały, tak, a nie tylko myły. Przede wszystkim ług łączę tak, tak, tak zwaną metodą na zimno, czyli ług i tłuszcze muszą mi, temperatura musi się obniżyć do poniżej czterdziestu pięciu stopni i wtedy dopiero łączę ług z tłuszczami. Natomiast co jest jeszcze ważne, w moich mydłach dwadzieścia procent tłuszczy nie ulega zmydleniu, czyli te dwadzieścia procent tłuszczy zawartych w jednym mydełku dodatkowo pielęgnuje Twoją skórę. Co jest jeszcze ważne? Wiadomo, ktoś może powiedzieć, e tam, co to za mydło, skoro ma wodorotlenek sodu. No ma, w inny sposób nie, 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 nie wykona się ługu i w każdym mydle rękodzielniczym jest ten wodorotlenek sodu. Jest to składnik, którego no, ciężko pominąć. Tak samo w mydłach potasowych jest e, wodorotlenek potasu, więc jakby no, pewnych rzeczy nie, omi- nie ominiemy, no, natomiast możemy obniżyć e, ich szkodliwość działania. Tak? Każde mydło moje leżakuje sześć tygodni. Przez te sześć tygodni całkowicie, że tak powiem, ulatnia się z niego woda i y, czasem powstaje taki osad, węglan sodu, który właściwie po jednym użyciu tego mydła zmywa się.
E, on nie szkodzi skórze, tak? E, takie mydło pielęgnuje, wygładza, e, dodatkowo zawiera czterdzieści jeden procent kwasu oleinowego, który ma głównie za zadanie zatrzymywanie wody w skórze, dostarczanie witaminy E, e, ma działać wygładzająco i zmiękczająco. Polecane jest też to mydło do cer, do cery z egzemami, problemy, cery z problemami typu wypryski, trądzik, yy, uczulenia. Na pewno pomoże, nigdy nie zaszkodzi. I tyle właściwie. Ja polecam używać takich mydeł rękodzielniczych, niekoniecznie tylko i wyłącznie moich, ale są różne małe rękodzielnicze manufaktury, które naprawdę przykładają się do robienia tych mydeł, dbają o jakość. Wybierajmy fajne rzeczy, które robimy własnymi rękoma, a nie masówkę. Zapraszam do polubienia mojego kanału na YouTubie. Zapraszam na moją stronę. Tam też jest dużo informacji o roślinach, o ich składnikach, substancjach aktywnych. Zawsze też można napisać maila, dopytać się o coś. Tylko trzeba mieć też na uwadze to, że przyjdzie sezon, to większość czasu spędzam na polu. Tak więc dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu.